Dzień dobry, kochani! Dzień dobry, moje drogie byki! To jest czytanie z kart anielskich na rok 2017. Czytanie z Grace. Ja nazywam się Grace. Na początku samym, bo karty już są wyłożone, kochani, chciałabym podziękować, tak jak każdemu znakowi, za to, że oglądacie, za to, że piszecie komentarze piękne, za to, że pokazujecie, że Wam się podoba i subskrybujecie. Dziękuję za oglądanie i kupowanie moich filmików na Vimeo On Demand, gdzie jest także uzdrawianie na każdy miesiąc. Dziękuję serdecznie za to, że jesteście na Patronie, czyli moimi patronami, moją taką duchową rodziną. Dla tych, którzy są, dla tych, którzy jeszcze nie są, zapraszam. Raz, że wspomagacie moją pracę, czynicie w ogóle możliwą, a druga rzecz, że te filmiki, które były poza czytaniem, numerologią i astrologią na YouTube, już się na YouTube nie będą pokazywały, tylko wszystko będzie na Patronie. I ten link do tego macie pod spodem, Patron, coś tam, coś tam, jest pod spodem. Także w komentarzu możecie przeczytać. I zaznaczam, że to jest czytanie ogólne dla wszystkich byków. A więc jeżeli macie ochotę na prywatne czytanie tylko dla siebie, czy to dla par, czy dla siebie, czy portret astrologiczny, numerologiczny, czy też uzdrawianie lub uczenie się, jak uzdrawiać metodą Reiki albo międzywymiarową, bo to jest przyszłość. Zapraszam gorąco też na moją stronę internetową, która podana jest pod każdym jednym filmikiem, a mianowicie www.angelreadingswithgrace.com. Mamy przed sobą, kochani, 6 kategorii. Dla Was osobiście, dla Was i Waszego otoczenia, jak rodzina, dom, znajomi, Wasza praca, kariera, biznes, Wasze zdrowie, to, co może przyjść jako niespodzianka i specjalne wiadomości ze świata spirytualistycznego, z tamtej strony, czy macie swoich najbliższych, wasze anioły i tak dalej. Więc przejdźmy do tego, co jest dla Was, moje drogie byki. Zaczyna się od balansu, czyli balans będzie ogromnie ważny dla Was w 2017 roku. 1 i 4, 4 to jest zorganizuj się, tak jak stół na czterech nogach, stań równo, bo jeżeli nie będzie balansu, jakaś noga będzie krótsza, to wiemy, co się będzie z tym działo. Więc i Wy musicie wiedzieć, kiedy być lwem, lwicą, a kiedy być jagnięciem.
Ok? Czyli umieć dostosować sytuację tak, żeby była dobra. Teraz dlaczego to może być problem? Ja już teraz rozumiem, bo jestem po czytaniu w wersji amerykańskiej. Będziecie mieć sytuację, gdzie szczególnie na początku roku trzeba będzie po prostu, zrozumiecie sami, trzeba będzie odejść. Odejść od ludzi, odejść od sytuacji, wydarzeń, które tak naprawdę już dla was nie mają żadnego sensu i znaczenia. Trzeba będzie zamknąć te drzwi, żeby nowe, te właściwe przed wami się otworzyły. Bo to może właśnie zachwiałoby waszą równowagę. I Adriana, to jest dokładnie prawie ten obrazek, który mam z tyłu, mój ulubiony, mówi, że anioły, poproście, one was poprowadzą. One wam pomogą zamknąć te drzwi i pomogą znaleźć właściwe, które należałoby potem otworzyć. Poza tym będą anioły przynosiły wam znaki, jeśli o to poprosicie. W snach coś przyjdzie, uważajcie. Te sny będą do końca, więc te sny w 2017 roku są ogromnie dla was ważne. A więc i wysypiajcie się, miejcie wystarczająco ilość godzin snu, bo możecie się obudzić i powiedzieć, ja nic nie pamiętam. Albo będziesz pamiętać i będziesz wiedzieć, o co chodzi, albo powiesz, ja nic nie pamiętam. Ale będzie eureka moment. Wow, ja mam odpowiedź na swoje pytanie. Czy znalazłam odpowiedź na swoje pytanie? No, przyszło do ciebie we śnie. I jeżeli pamiętasz sen, rób to, co ja polecam. Siadam i zapisuję sen. W momencie, kiedy przykładam pióro do papieru, naprawdę zaczynam rozumieć, dlaczego ja śniłam o tym, a nie o innym. Co to oznaczało? Anioły pomagają wyjaśnić. Aha, kiedy zacznę pisać. Teraz rozumiem, co to oznaczało. Przedtem to oznaczało tylko zwykły budynek. A teraz rozumiem, że ten budynek to ja. Rozumiecie? Okej. Co dla was, waszej rodziny i znajomych? No, kiedy zrobicie trochę tą czystkę z odejściem od tego, co wam nie służy, to widzę, że będzie czas, żeby podjąć jakąś akcję. Zacząć coś robić. I mówią anioły, nie kieruj się strachem, bo to jest ego. Będzie cię przestraszyć, więc jak za dużo będziesz analizować i tak dalej, kieruj się głosem serca. Gdzie chcesz iść, w którą stronę, gdzie być, z kim być i tak dalej. I wtedy tu pokazują mnóstwo pięknych motyli. Motyl jest zawsze symbolem zmiany, transformacji, że staniesz się takim motylem. Bo kiedy idziesz za głosem serca, To jest tam, gdzie powinieneś być, to jest misja twojej duszy. No i teraz albo znajdziecie Twin Flame, czyli tą najprawdziwszą, najwspanialszą miłość, jaką można znaleźć, kiedy człowiek wreszcie czuje się spokojny, wreszcie czuje się naprawdę sobą. Albo znajdziecie, albo już macie kogoś takiego koło siebie, ale tak naprawdę to naprawdę zechcecie mieć. Nie będzie was interesować jakieś takie nie wiadomo co. Od tego wszystkiego to wy odejdziecie. Tylko zechcecie mieć kogoś naprawdę prawdziwego, przy którym możecie iść za głosem serca, kto nie podcina ci skrzydełek. Kogoś takiego zechcecie mieć. No i dzieci. A jedną z twoich, mówią anioły, funkcji do pełnienia w tym życiu, przeznaczenia, jest pomoc dzieciom. Czy jesteś rodzicem, czy jesteś nauczycielem, czy jakimś tam wychowawcą, czy może zaadoptowałaś dziecko, albo myślisz o adopcji, to bardzo dobrze, dlatego że to jest jedno z twoich przeznaczeń, pomagać dzieciom. Teraz praca, biznes, kariera i tak dalej. Wygląda na to, że część z was pójdzie się dalej uczyć. Albo wróci do szkoły, albo weźmie jakieś warsztaty, albo zakupi Reiki, albo międzywymiarowe czytanie ze mną, przepraszam, międzywymiarowe leczenie, kurs ze mną. Będzie się dalej uczyć. Dlaczego mówię o tym? Dlatego, że następna wiadomość jest, jesteście, kochani, macie ten dar uzdrawiania, uzdrawiania energią. Więc jeżeli ktoś z Was naprawdę jest chętny, zapraszam. Na mojej stronie internetowej można uczyć się Reiki i z certyfikatem na końcu, albo międzywymiarowego uzdrawiania. Jest to wspaniała sprawa, więc ponieważ Wy będziecie pokazane Wam tyle otrzymywać wiadomości w snach, to jest właśnie to, co międzywymiarowe uzdrawianie jest, bo to także jest otrzymywanie informacji w wizji poprzez sen i ja uczę tego, jak to robić. Więc to jest naprawdę dla Was bardzo ważna informacja. Następnie miej zaufanie do siebie, że Ty jesteś wspaniała, że potrafisz, że możesz się nauczyć. Jest jak jest, kochani. Ja wiem, że jeżeli zaczniecie mówić to rodzinie albo znajomym, to powiedzą, no chyba coś z tą osobą jest nie tak.
Tak może się zdarzyć. Dlatego Wam pokazane od razu jest na początku, że trzeba mieć siłę i odwagę, żeby być sobą i żeby odejść od tego wszystkiego, co nie służy. Żeby iść za głosem serca. Jeśli chodzi o Wasze zdrowie, kochani, to zapowiada się fajnie. Albo będziecie zdrowi, bo już zawsze byliście zdrowi, ja tu nie widzę żadnych poważnych rzeczy. No oczywiście czytam dla całego świata, ale dla tych szczególnie, którzy byli chorzy, którzy nie czuli się do końca dobrze, to jest dziesiątka. 2017, jeżeli dodacie cyfry, jeżeli oglądaliście mój filmik Rok Koguta w 2017, to wiecie, że to będzie uniwersalny rok numer 10. Więc widzę dla Was, 10 jedno się kończy, drugie zaczyna, bo 1 i 0 to jest 1. Więc nagle nie chorujecie. Wydarzył się cud. Modliliście się o cud, prosiliście o to, żeby się uzdrowić. Mówiliście tylko: jestem zdrowa, czuję się świetnie, nic mi nie jest. Wydarzył się cud. I nagle chcecie podróżować, chcecie kupić sobie nowy samochód, chcecie robić coś wspaniałego. Boom! Cud się wydarzył. Tego cudu możecie się spodziewać, ale tylko pozytywne, kochani, myśli. Zaraz będzie więcej na ten temat. Anioły mówię wyraźnie, przyznaj się sama sobie czy sam sobie, dlaczego chorowałeś, dlaczego czułaś się nie tak, dlaczego byłeś w depresji. Tak naprawdę znasz odpowiedź. I kiedy wreszcie zrozumiesz to i odejdziesz od pewnych sytuacji, skończysz pewne sytuacje, nagle bum, jesteś zdrowy. Co przyjdzie jako niespodzianka? W pewnym momencie możesz znaleźć się niezdecydowana, nie wiedzący, co robić dalej. Stoisz i tak, idę w lewo czy idę w prawo? Zawsze było tak, że byłam chora albo w depresji. A teraz jestem zdrowa, co ja robię dalej? Albo zawsze byłam uciskana, każdy mi mówił, co mam robić. Odeszłam od tego wszystkiego, porzuciłam co toksyczne, co teraz dalej będę robić? Może być też, że jedni chcą od ciebie tego, a ty tak naprawdę chcesz czego innego, twoje serce ci co innego podpowiada i nagle wow, co mam robić? Cokolwiek, pamiętaj zawsze idź za głosem serca i słuchaj swojej własnej intuicji, ale cokolwiek źle pomyślisz, to od razu wyrzuć to. Wyrzuć to. Tak jak na komputerze wyrzuca się wszystko z pamięci, tak samo i tutaj. Używaj tylko pozytywnych myśli. Mów tylko to, co dobre, optymistyczne, oczekiwania, myśli i słowa. Wszystko inne od razu zatrzymaj się, powiedz, Wyrzucam to do śmietnika. Bum, nie ma. I teraz zaczynam myśleć dobrze. Ok. Uważaj na swoje sny. To już było i to jest bardzo ważne. Chcą do was anioły przychodzić w nocy, podczas snu, w wizjach, jak to ja otrzymuję, i powiedzieć wam sporo informacji. Tak będzie w 2017 roku. Szczególnie jeżeli przejdziecie to międzywymiarowe uzdrawianie, tę naukę, jak się nauczyć, te pieniądze są warte każdego grosza, ta suma za to. Więc sprawdźcie moją stronę internetową, ale będzie do was sporo przychodzić, więc anioły mówią, uważaj na to. Jeżeli nagle obudzisz się i masz eureka moment, wiem co robić, teraz już wiem, no to anioły ci podpowiedziały. Albo twoje wyższe ja, wyższe to znaczy wyższa wibracja, wyższy wymiar. Teraz już będziesz wiedzieć, co robić. Także jeżeli pamiętasz sen, zrób to, co ja robię, a mianowicie utwórz taki pamiętnik snów. Jak usiądziesz i zaczniesz pisać, wręcz będzie ten moment, kiedy aha, teraz już wiem, co to oznaczało. Teraz już wiem. Więc to jest bardzo ważne. Kochani, to, co chcę powiedzieć druga strona wam. Będziecie zajęci, przygotujcie się na to, że nawet stres może z tego przyjść. Bardzo dużo się będzie działo. Dużo niespodzianek. Dużo niespodzianek. Nagle pojawia się jakieś, coś się wydarzyło, jakaś zmiana. A więc bądźcie na to przygotowani, ale od razu mówią, że wy sobie super z tym poradzicie. Okay. Byk może być uparty, bo taka jego natura. Ale mówią, nie upieraj się przy niczym. To wam anioły mówią. Nie upieraj się przy niczym. Jak to ma być zrobione? Poprosiłaś anioły o pomoc i pozwól im zrobić. Odstąp, pozwól im wykonać to według ich planów, zamierzeń i pomysłów, ok? Oni wiedzą lepiej. I nie bądź o taka. Ona sobie stoi i myśli. Jest bardzo zamyślona. Anioły podchodzą i mówią, słuchaj, tu jest wspaniały człowiek, który chce ci pomóc. Albo tu jest wspaniały projekt, idea, pomysł. A ona, fajnie było 20 lat temu.
Fajnie było z tamtym człowiekiem. Tyle mieliśmy wspólnego. Także oznacza to, zauważ wszystkich, którzy chcą ci pomóc. Bądź wdzięczna, wdzięczny za tę pomoc. Bo możesz po prostu kogoś przeoczyć, kto zawsze jest na twoje usługi, po prostu nie dostrzec nawet tego. Nie tylko, że nie być wdzięczną, ale nie dostrzec dobrego człowieka, dobrych ludzi wokół siebie, dobrych rzeczy, które się dzieją. Więc mówią, uważaj, miej oczy i uszy otwarte. Kochani, mnóstwo wiadomości. Trzeba by było wrócić, obejrzeć to jeszcze raz i na pewno tak zrobicie. Ja życzę Wam cudownego roku, spełnienia marzeń, spełnienia siebie, a oby nawet te najskrytsze marzenia spełniły się w 100%. Buziaczki, uściski i do kolejnego spotkania.